Dzień dobry panny, to czytanie dla Was na miesiąc luty, dokładnie na 14 lutego 2022 roku. Myślę, że te energie krążą, więc ten luty będzie cały taki energetyczny, <clears throat> zapełniony, przepraszam, tymi energiami. Więc wylosuję jedną energię z arkan dużych, arkan wielkich. O, już wypadła karta. Ja przepraszam, muszę ją podnieść. Wyskoczyła, wystrzeliła. Sąd ostateczny. Dobrze. <laughs> Muszę się przesunąć wygodnie. No i karta. Jeszcze jedna energia. Przetasuję. No dobrze. <clears throat> I już mamy czwóreczka mieczy. <clears throat> No dobrze. Mamy kartę Sądu Ostatecznego. Tak. To jest takie przebudzenie do życia. Pokażę Wam tą kartę. Zobaczcie, jak ta kobieta stoi wyprostowana. Ona jest pewna siebie. To jest takie, już spokojnie, połóż się ładnie, tak? To jest takie przebudzenie do życia. Taki podsumowanie życia, bilans życia. Podążanie do Boga. Powiem tak, dokładnie. Rozważania na temat śmierci i życia, tak? Ale też powrót do zdrowia. I takie poważne zmiany w życiu niosące ulgę, nadzieję, dobroć, tak? Czyli jakby to miało się do waszego związku. Mamy tutaj czwóreczkę mieczy. Czwórkę mieczy. To jest takie wycofanie, wiecie? To jest takie wycofanie. To jest izolacja, niechęć do kontaktów ze światem, tak? Szukanie nowych priorytetów i wartości w życiu. Taka potrzeba, przede wszystkim potrzeba wypoczynku, czyli szukaj rozwiązań. Szukaj rozwiązań, tak? Czyli potrzeba wypoczynku na tą czwóreczkę mieczy. Bo tu są jakieś zranione uczucia, taka samotność troszeczkę, szukanie nawet samotności, tak? Więc jakaś taka stagnacja, więc myślę, droga panno, że tutaj są zranione uczucia, troszeczkę jest potrzeba wypoczynku, jest potrzeba nowych priorytetów i wartości w życiu, tak? Przeanalizowania tego wszystkiego, bo tu jest taka niechęć, tak, ze światem, czyli to jest taka ocena tego związku. Dlaczego jest takie wycofanie, tak? Przełożę kartę i zaraz zobaczę, dlaczego jest takie wycofanie z kontaktów.
No tutaj jest raczej radość, tak? Radość, takie świętowanie. Czyli ty musisz znaleźć swoją taką enklawę, znajdź swoją enklawę, znajdź coś, co będzie sprawiało ci, że czujesz się bezpiecznie, że czujesz się bezpiecznie, bo jest to ci potrzebne, tak? Bo jest to ci potrzebne. Kawałek jakiejś sypialni własnej pod kocem, tak? Szklanką ciepłej herbaty, przeanalizuj, przemedytuj, przemódl to wszystko, tak? Te własne problemy związane z partnerem. Dlaczego, w jakiej sferze, tak, zatriumfujesz? Muszę to dociągnąć, dobrać jeszcze jedną kartę. Koło fortuny, tak? Koło losu. Los ci sprzyja, moja kochana. Los ci sprzyja i będzie wszystko dobrze, tak? Będzie wszystko dobrze. Wszystko dobrze się ułoży. Ty podejmujesz decyzję, ty dokonujesz wyboru w życiu. Pamiętaj, że na niektóre sprawy nie mamy wpływu, ale na wiele rzeczy my mamy wpływ, my o nich decydujemy. O czym będziesz decydowała? Musisz poprawić, co nie działa, moja kochana, w tym związku. Oboje macie wpływ na to, co nie działa, tak? Więc ważnym jest, moja droga, żebyś, <coughs> przepraszam bardzo, żebyś otworzyła się na zmiany w swoim związku, tak? Bo to jest jakiś postęp. To jest tutaj, tak? Jakiś postęp. Skoro decydujesz się na poprawienie tego, co nie działa, to znaczy, że będzie jakiś postęp, jakiś punkt zwrotny w życiu, tak? Jakieś świadome i pewne dążenie wytyczoną przez siebie drogą. Ty masz, droga panno, silną osobowość. Silną osobowość, jesteś silną osobą, potrafisz wspierać innych, tak? Ale też potrzebujesz wsparcia i motywowania, tak? I motywacji. Więc jaka rada dla ciebie, tak? Jaka rada dla ciebie? 8 denarów, twórz doskonałość, tak? 8 denarów, twórz doskonałość. A więc któryś znak też miał podobne czytanie. Te energie są właśnie bardzo podobne. Trzeba się po prostu zastanowić, trzeba się zastanowić nad tym, co jest dla nas w życiu ważne. Wiecie? Co jest dla nas w życiu ważne? Czy Czy chcemy tkwić w związkach, tak? Czy chcemy być, jak to się mówi, uzależnione od pewnych rzeczy, uzależnione od partnera. Czasami są sytuacje takie, gdzie jesteśmy uzależnione finansowo, tak? Gdzie jesteśmy uzależnione finansowo od partnerów, więc ty, moja kochana, tu jest wskazana taka sumienność, zręczność, pracowitość, tak? I wtedy będą takie zyski finansowe za dobrze i odpowiedzialnie wykonaną pracę. Więc ty musisz w tym tak właśnie działać. Bo ja tak czuję, że tutaj musisz poprawić, co nie działa. Być może ty jesteś uzależniona od partnera, zależna, nie uzależniona, ale zależna od partnera. Być może musisz poszukać nową pracę, tak? W jakiej dziedzinie musisz tworzyć tą doskonałość? Powinnaś tworzyć tą doskonałość, tak? Zaraz zobaczymy. Chroń swoje uczucia. Przy tym wszystkim, tak? A więc myślę, że to, co teraz powiedziałam, to jest, to tak właśnie po mojej myśli było, że ty musisz chronić te swoje uczucia, moja droga, tworząc tą doskonałość, bo ty jesteś osobą pilną, pracowitą. <clears throat> A ta trójeczka kielichów mówi nam o takim szczęściu, tak? Mówi nam o takim szczęściu, o świętowaniu, o miłości, o szczęściu w miłości może, o wdzięczności, tak? I takim wyzdrowieniu. Właśnie ty musisz podążać tą drogą. Ten sąd ostateczny to jest takie podsumowanie tego wszystkiego, myślę, wiecie? To jest takie podsumowanie. Koło fortuny ci sprzyja, koło losu ci sprzyja, więc ty musisz zadbać o siebie, zadbać o własne takie potrzeby, tak? Jaka rada dla ciebie? To było... Jaka rada dla ciebie? Przyjmij odrodzenie, tak? Przyjmij odrodzenie. Przyjmij odrodzenie, moja kochana. Ta szósteczka mieczy to jest taka właśnie podróż, taka wewnętrzna, rozwój duchowy. A nawet zmiana miejsca, wiecie, takie milczenie, brak komunikacji, wyruszenie w poszukiwanie nowego. Wyruszenie w poszukiwaniu nowego. I ty, moja kochana, musisz tak się wtopić w siebie, wejrzeć w siebie, bo ta szóstka mieczy o tym mówi. Taka podróż wewnętrzna jest tobie potrzebna. Przyjmij to odrodzenie. Ty na nowo musisz przeanalizować wszystko to, co dzieje się w twoim związku. Naprawdę prawie każdy znak ma w swoim życiu, w swoim czytaniu, przepraszam, w swoim czytaniu taki znak zapytania nad swoim związkiem, tak? Taka lampka się świeci. Czy na pewno jest wszystko ok? Czy na pewno jest wszystko dobrze? Niby jest dobrze, ale czy tak do końca jest dobrze, tak? Więc mówię, różne czynniki wpływają na to, że w tych naszych związkach źle się dzieje. Tu z tego czytania wynika mi, że tutaj być może jesteś zależna od partnera finansowo i jest ci z tym źle. Z tego powodu są różne kłótnie, jakieś niejasności, tak? I to jest podsumowanie tego związku. Może sobie wyjaśnijcie, może powinnaś podjąć pracę, może powinnaś podjąć dodatkową pracę, żeby tych finansów było więcej. Ty musisz zadbać o własne potrzeby, musisz chronić swoje uczucia, tak? Los ci sprzyja, moja kochana. Los ci sprzyja. Twórz doskonałość, bo jesteś osobą pracowitą i utalentowaną, tak? Także znajdź koniecznie swoje miejsce, takie miejsce, swoją enklawę na wyciszenie, aby te uczucia naprawdę nikt nie zranił tych twoich emocji, twoich uczuć. Jesteś osobą wrażliwą, skrytą, dlatego musisz dbać o siebie, tak? I o te swoje emocje. No mówię, tyle z tego czytania. Więcej kart nie dołożę, chyba że z takim zapytaniem, czy co takiego odchodzi do przeszłości w tym związku? Co takiego odchodzi do przeszłości w tym związku? Brak świadomości. Myślę, że ty staniesz się osobą świadomą, wiedzącą, czego chcesz, tak? Podejmującą świadomie decyzje. Ty naprawdę przeanalizujesz i zrozumiesz wiele rzeczy. Zrozumiesz wiele rzeczy, co jest dla ciebie ważne, co jest ważne dla twoich bliskich. To jest piękne, że staniesz się osobą świadomą, tak? I wychodzącą do świata, schylającą się ku właśnie duchowości, pochylającą się ku duchowości, tak? Ten świat materialny też jest dla ciebie ważny, istotny, po to, żeby w tym związku układało się dobrze. Ty nie możesz być zależna od kogoś. Ty musisz być kobietą wolną, niezależną, mimo że będącą w związku, tak? Ty, no tak, tak widzę to z tego czytania. Ty tego potrzebujesz. Dziękuję bardzo za to czytanie. Ktoś mi dzwoni do domofonu. Myślę, że wszystko będzie dobrze, ułoży się dobrze. Życzę dużo cierpliwości i dużo miłości. Do usłyszenia.